Cześć, witam. Z tej strony Gwoździk, a to kolejny odcinek z zwariowanych modyfikacji. 60 mi tata przejechał przed domem, ale to szczegół. Dzisiaj pokażę Iveco, ciężarówkę. Nie wiem, czemu mi się kojarzy z Lego, bo chyba miałem podobną w Lego. Tak, bardzo ładne felgi, bo 30 calówki. Tutaj kurde hak. No i tak. Jaka wada? Nie ma kabiny nie ma kamery z kabiny. No i sama ciężarówka i tam będzie 62 pewnie. Coś tak. No i ja sobie chcę zawsze dać z tego, z kabiny, ale nie ma, więc taka wada. I napełniłem piękną przyczepę, naczepę. No to jest bardzo zwariowana ciężarówka. Dziwnie wygląda. Wow, wow, tu mam belki, chyba jeszcze gdzieś tu miałem, nie? Nie, tu nie układałem belek? No dobra. W takim razie dobrze. Zobaczymy, czy sobie da radę pod górę. No i to jest wada właśnie, że nie ma tej kabiny. Bo przyjemnie by się grało, jakby była ta kabina. Ale ciężarówka, jak ktoś, nie wiem, ma jakąś dziwną farmę sobie ma, czy coś takiego, to zawsze spoko. No i idzie pod górę szatan. Mu się koła kręcą, widzicie? A i chciałbym was poinformować, że za w piątek, czyli wy to dostaniecie, czyli jestem na wyjeździe. Tak, bo dostaniecie to w piątek. Jestem w Szwajcarii. Zobaczymy, czy tu da radę. Więc filmiki są nagrane na zapas. No. Więc bardzo fajnie. Będą nagrywane, bo jeszcze nie nagrałem, bo ja to nagrywam czwartek. Wy to dostaniecie w poniedziałek. Bo już zacząłem powoli. Jak ktoś ma jakąś górzystą mapę, to nie polecam.
Tego Iveco, bo to Iveco jest. I link do tego modu oczywiście macie w opisie. Oryginalny. Ślady zostawia. Światła ma. Ma, pomijam. Kogutów widać, że nie ma. Chyba że się z nieba wyświecą. Nie ma. Co to jechać wysypać, bo zbieram ostatnio zboże. Już tam zasiałem, to sobie tu będę zbierał. Zboża może milion zbieram. Albo powiększę. Zawsze będzie zboże pod ręką. Więc zawsze spoko. Wysypiemy, zobaczymy, czy w niektórych ciężarówkach, w tych z modów, zauważyłem, że powiększają moc, nie wiem dlaczego, jak sypią. Przecież to nie jest obciążenie dla ciężarówki. A tak za ciężarówkami bardzo nie wiem, jak to jest. Więc możecie pisać. Dobra. Podepniemy przyczepę. Gdzieś może tutaj. O, i tutaj będę miał kolekcjonował naczepy. Się przyda. Dobra, no to jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie. No i pamiętajcie, że w tej serii chodzi tylko o dziwne mody. No i piszcie, czy pobieracie, czy niepotrzebne wam to. No i trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.